Panie pośle, panie prezydencie, szanowni państwo, bardzo ważna informacja dzisiaj dla Łomży, bardzo długo wyczekiwana, bo cała procedura i cały konkurs w programie Rozwój Lokalny trwał ponad rok. Biło się o te środki 212 miast na 255 uprawnionych. Drugi etap to było 54 miasta, które już bardzo precyzyjnie budowały strategie, budowały projekty pod problemy, które lokalnie się pojawiają. No i dzisiaj mamy ten moment, w którym chciałbym ogłosić, że Łomża jest na liście 29 miast, które ten wyścig wygrało. No i w związku z tym niebagatelna kwota ponad 15,5 miliona złotych, 3,5 miliona euro. No zainwestujemy tutaj w szereg projektów od klimatu, środowiska po szkolnictwo zawodowe, po czyste powietrze. Tych elementów w tym projekcie właśnie jest na tyle dużo, żeby potraktować tę reformę i te zmiany jako kompleksowe. Na tym nam bardzo zależało, żeby wykazać, że nie robimy punktowych inwestycji, tylko widzimy problem i chcemy go rozwiązać w szerszym zakresie. Więc bardzo się cieszę, że Łomża jest na mapie tych beneficjentów. Myślę, że w skali miasta stosunkowo niedużego jest to duża, duża kwota i ona się dobrze przysłuży rozwojowi miasta. Zresztą pięknie położona i tutaj ten potencjał w zakresie rekreacji, turystyki trzeba wykorzystać. Ja się bardzo cieszę, że część tutaj ta, tu, w której się znajdujemy, ona również będzie podlegała rewitalizacji. Określimy sobie w umowie dokładnie, jakie elementy zawrzemy w ramach tego projektu. No, szanowni Państwo, jak przyjeżdżamy i przekazujemy taką informację, to jest jedna z milszych spraw, które na co dzień się zajmujemy. Spośród masy dokumentów, które przewalamy, które podpisujemy, które gdzieś akceptujemy, są również te bardzo przyjemne, gdzie możemy efekt tej pracy ogłosić. I to jest nasz wspólny sukces. I pan poseł, ilekroć się z nim widziałem, tylekroć pytał, co z rozwojem lokalnym dla Łomży. No to dzisiaj mam tę informację, panie pośle, bardzo dobrą informację i dziękuję też za tą motywację i dbanie o taki lokalny patriotyzm w zakresie tego projektu, bo, szanowni państwo, 255 miast uprawnionych, 212 złożyło wniosek, a 29 wygrywa. Są województwa, w których nie ma ani jednego miasta, które by miało pozytywne rozstrzygnięcie. Więc niebagatelny sukces, ja bardzo się z tego cieszę. Kwota, nie wiem, czy w Łomży zdarzyła się sytuacja, w której w jednym projekcie udało się uzyskać 15,5 miliona.
Zdarzyła się ostatnio, 30 nawet.
Zdarzyło. 30 milionów, no to jesteśmy drudzy. To jest drugi co do wielkości projekt, który można realizować w Łomży w tej skali.
Od Urzędu Marszałkowskiego.
To naprawdę bardzo duża kwota, nawet z punktu widzenia dużo większego miasta. Ale co też pokazuje to rozstrzygnięcie? Pokazuje to to, że oprócz Warszawy, Krakowa, Wrocławia widzimy również mniejsze miasta i też chcemy doprowadzić do sytuacji, w której obywatel, mieszkaniec, bez względu na to, czy mieszka w Łomży, czy mieszka w Warszawie, miał równe prawo do komfortowego życia, do dostępu do ścieżki rowerowej, do chodnika, do kanalizacji, do wszystkich tych wygód i tych rzeczy, które są publiczne i które powinny być w każdym miejscu. I dlatego staramy się dywersyfikować tę pomoc, żeby takie miejscowości również odczuwały to, że są środki europejskie, są środki norweskie, są konkursy i oni są równoprawnymi podmiotami, które o te środki mogą się ubiegać i jak się okazuje z sukcesem. Także gratuluję wszystkim tutaj Państwu, że udało się dowieść ten projekt do końca. Tej ciężkiej pracy pewnie wielu urzędników i wielki trud urzędników stoi za tym projektem, bo szanowni Państwo, to polegało na wielu godzinach ciężkiej pracy. Nasi doradcy wynajęci ze Związku Miast Polskich, oni pracowali na bieżąco kilka miesięcy, żeby wypracować strategię, diagnozę i później dopiero pokazać projekty, które zadośćuczynią tym oczekiwaniom i tym potrzebom. Więc to nie był typowy projekt, pewnie pan prezydent to potwierdzi, że to trzeba było naprawdę się napracować i naprawdę poświęcić i też były chwile zwątpienia, jak ktoś widział 212 projektów, a początkowo decyzja była taka, że tych projektów pozytywnie zaakceptowanych będzie tylko 15, to przychodziły chwile takie zwątpienia i trudności, dlaczego nam ma się udać, dlaczego małej Łomży ma się udać. Ale udało się, rozszerzyliśmy tę listę do 29, te szanse powiększyliśmy dla większej ilości miast, no i dzisiaj mamy ten ogromny sukces. Bardzo się cieszę, że Państwo są tutaj z nami. Mam nadzieję, że już niedługo tu przyjedziemy z panem posłem i będziemy w stanie już doglądać inwestycji, która będzie postępowała w ramach tego projektu. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, to co powiedział pan minister jest potwierdzeniem. Na ten dzień nasze miasto czekało. Czekaliśmy z utęsknieniem, można powiedzieć, bo sam pomysł powstał już w roku 2019. Sama procedura rozpoczęła się w miesiącu czerwcu tego roku, kiedy zastanawialiśmy się też, w jaki sposób możemy skorzystać ze środków norweskich. Mamy piękne bulwary. Mieszkańcy zgłaszali często na spotkaniach, w dyskusji o rozwoju naszego miasta, w dyskusji nad strategią naszego miasta, pojawiała się koncepcja, żeby zrealizować drugi etap, a może i w przyszłości trzeci etap. My podjęliśmy decyzję, że chcielibyśmy zrealizować drugi etap właśnie w kierunku plaży miejskiej. To Niosący też ze sobą etap może o wiele trudniejszy, ale też mający pewne bardzo wyraziste akcenty, jak chociażby plaża miejska. Pamiętamy ostatnie lata, kiedy nasze kąpielisko nie mogło być otwarte w pełnym wymiarze wakacyjnym. Dzisiaj całe szczęście kąpielisko jest czynne przez cały okres wakacyjny. I ten pomysł, jak widzimy, został pozytywnie zaakceptowany i zrealizowany. Szereg konsultacji, spotkań, ankiet, szereg dyskusji z doradcami, którzy tutaj przyjeżdżali do naszego miasta, którzy też doradzali nam pewne elementy tego projektu. I to, co powiedział pan minister, niezwykle ciężka praca urzędników miasta Łomża. Tutaj warto to podkreślić, że ten trud przy realizacji tego wniosku był niezwykle ogromny. Ale nam się udało. Udało się nam wygrać ten wyścig, bo 212 samorządów. Przeszliśmy do drugiego etapu. 54, później 53 samorządy. Augustów akurat ze względów formalnych został wykluczony. I też mieliśmy świadomość tego, że będzie niezwykle trudno te środki, bo mówiło się o 15, 16 zwycięzcach tego naboru. Ten projekt, ten zamysł tego projektu, który mamy realizować, oszacowany został na 10 milionów euro, czyli 40 parę milionów złotych. Na pewno te wsparcie, które dzisiaj otrzymujemy, jest niezwykle ważne i pozwoli nam rozpocząć realizację tej inwestycji, bo kwota prawie 15 milionów złotych jest niezwykle dużą kwotą, w ramach której będziemy mogli na pewno zrobić część rzeczy, które tutaj chcieliśmy w tej koncepcji zrealizować. To przede wszystkim ciąg pieszy ze ścieżką rowerową. To tutaj też chcemy zrealizować plac zabaw, plażę miejską, budynek socjalny wokół plaży miejskiej. To przecież też środki związane, które musimy mieć na wykup gruntów. I to, o czym też nam bardzo zależy, żeby było to miejsce, w którym pojawi się liczna gastronomia i takie też w ramach tego naszego pomysłu Mamy wyznaczone miejsca pod gastronomię. Nawet jeżeli udałoby nam się ten projekt rozszerzyć we współpracy tutaj z lokalnymi przedsiębiorcami, no to jest pomysł wybudowania parku linowego z Tyrolko przychodząca na drugą stronę Narwi. Ale to jest nasza przyszłość, którą chcemy zrealizować. Cieszymy się z tego, co mamy dzisiaj. Mamy środki, w ramach których tą inwestycję rozpoczniemy i dzisiaj też chciałbym to ogłosić, że będziemy aplikować, bo tak jak powiedziałem, 40 kilka milionów złotych, tak oszacowana została wartość tego projektu, w tym 60% to wydatki inwestycyjne, 40% to wydatki miękkie. Będziemy aplikować i taką aplikację składamy do Polskiego Ładu, bo chcemy i widzimy taką możliwość otrzymania takich środków w ramach nowej propozycji dla samorządów, więc jest to nasze zadanie priorytetowe. Tak też to we wniosku ujęliśmy i mamy nadzieję, że dzięki tutaj też przychylności rządu polskiego, bo widzimy te wsparcie, to co też dzisiaj wybrzmiało, Łomża w ostatnich latach aplikuje o duże środki, czy to właśnie w ramach Funduszu Dróg Samorządowych, czy w ramach właśnie projektów z Urzędu Marszałkowskiego, 30 milionów dofinansowania, dworzec, autobusy, rower miejski. Są to duże środki, które naprawdę robią wrażenie, ale my chcemy więcej, chcemy, żeby nasze miasto jeszcze szybciej się rozwijało, więc dla nas ten projekt był jednym i jest nadal z kluczowych, które chcemy zrealizować, bo jak sobie Państwo też spojrzycie na to, co w ostatnich latach dzieje się w naszym mieście, jak trudne tematy podjęliśmy, czy to kwestia rewitalizacji, czy dworca, czy właśnie bulwarów, bo są to duże środki, na które trzeba znaleźć te pieniążki, ale mamy ogromne wsparcie, są te środki, umiemy z tych środków korzystać, więc te elementy, o których wszyscy mówili i gdzieś w gestii tylko marzeń, to teraz widzimy, że te marzenia się spełniają i po kolei realizujemy kolejne zadanie. Jeszcze przed nami wieża ciśnień, ale to myślę, że też w przyszłości się spotkamy i też będziemy mogli ogłosić, że te wsparcie mamy z funduszy zewnętrznych, więc niezwykle ogromne podziękowania dla osób wspierających ten pomysł, ten projekt. Dzięki temu miasto nasze będzie mogło realizować też funkcje turystyczne, bo mówimy o pięknych Urokach miasta Łomża, ale trzeba tych mieszkańców i też osoby tutaj przyjeżdżające zachęcić do tego. Trzeba stworzyć tą infrastrukturę i te środki, panie ministrze, na pewno nam tutaj pomogą, więc za to serdecznie dziękuję w imieniu mieszkańców naszego miasta. Też parlamentarzystów tutaj proszę ciągle o wsparcie przy realizacji naszych pomysłów. Jest przychylność też części Rady Miasta, więc te pomysły możemy realizować i coraz częściej też się spotykać przy tego typu wydarzeniach, które wpływają na rozwój naszego miasta, więc jeszcze raz ogromne podziękowania.
Szanowny Panie Ministrze, Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, patrząc na dzieje Łomży, były okresy wzlotu, rozwoju, ale też były trudne lata. Niezawinione z winy mieszkańców tej ziemi, a historii, położeniu geopolitycznemu, w jakim znalazło się nasze piękne miasto. 20 lat temu Łomża utraciła swoją wojewódzkość i możliwości pozyskiwania dużych środków finansowych. Ale myślę, że ten trudny czas minął. To jedynie dzięki dużym inwestycjom, wielkim inwestycjom rządowym możemy rozwijać nasze piękne miasto. Tu chcę przywołać to, co już się buduje, Via Baltikę. Moment, chwilę realizacji budowy szprychy kolejowej, którą udało się w cudzysłowie wygąć przez Łomżę. Z Łomży, panie ministrze, do Warszawy będzie można dojechać w godzinę 15 czy pociągiem w godzinę 5 minut. To jedynie wielkie inwestycje rządowe mogą przywrócić rozwój tego miasta, jego siłę gospodarczą, ale też piękne miasto. Tu idąc pod namiot, pan minister określił, jakie to jest piękne miasto, jak to jest pięknie. Rzeka płynąca, te możliwości bulwarowe, o czym wskazywał pan prezydent. Tu jest, panie ministrze, miejsce do spokojnego życia, miejsce do pracy i blisko do Warszawy. To jest piękne miejsce, nie tylko historycznie, ale i dzisiaj. I szanowni państwo, szanowny panie ministrze, dzisiaj, żeby rozwijały się samorządy, musi to być wsparcie też rządowe. To duże wsparcie, z którego miasto korzysta. Z tego miejsca ja chcę podziękować na przestrzeni ostatnich lat wszystkim prezydentom, radom miasta, jak również przyjaciołom Łomży o to, że zabiegali o jego rozwój. Składane były dobre wnioski, czego jest efekt dzisiejszy dzień. Szanowni Państwo, Panie Ministrze, bardzo proszę podziękować panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, polskiemu rządowi, rządowi Prawa Sprawiedliwości za wsparcie Łomży. Łomża leży na Mazowszu. Łomża to jest Polska. Bardzo dziękuję.